Ale, ale moi drodzy, to jest ten film, w którym mogę już was poinformować, że dzisiaj o godzinie dwudziestej zero będzie Mona Lisa. Pewnie każdy z was na to wyczekiwał, mam nadzieję, że każdy z was będzie, piszcie w komentarzach, kto będzie. I chcę was poinformować, że jeżeli chcie, chcielibyście mój koncert, to zagłosujcie w ankiecie w opisie. Każdy niech głosuje, robimy jak najwięcej głosów i piszcie, z jakich miast jesteście, moi drodzy. To możliwe, że będzie koncert Paliona, także piszcie, w jakich miastach byśmy mogli zrobić taki koncert. Moi drodzy, jak tytuł wskazuje, że Mona Lisa wyciekła, y, mamy tutaj, prawda, filmiki od, od was, od widzów. Wy, wy to wrzucacie, widzowie, bo na Spotify'u zawsze jest dzień przed jakby piosenka, także na Spotify też możecie jej słuchać. No i widzowie zawsze sobie to nagrywają i to wrzucają. A to jest niefajne, widzowie, i proszę was, żebyście tak nie robili. Zbrodnia, to jest, to jest wszystko, to jest zbrodnia, widzowie, to jest kradzież. Krzychu, czemu to zrobiłeś? Nie no, widzowie, po prostu wpadajcie na Spotify'a i dzisiaj o godzinie dwudziestej będzie pełny teledysk. Mam nadzieję, że wszystkich was zobaczę. Piszcie w komentarzach i subskrybujcie kanał Palion, lecimy po dwa miliony. Zamów już teraz preorder płyty Paliona lub box z płytą albo box premium. Płyta z okładką trzy D jest tylko i wyłącznie w boxach. Na płycie znajduje się dwanaście nowych utworów oraz trzy stare. W boxach znajdziecie wiele super gadżetów, a nawet dedykowane koszulki lub bluzy pod płytę Palion Tryb Kreatywny. Włącz tryb kreatywny już teraz i wpadaj na stronę tryb kreatywny kropka palion style kropka p l. Link w opisie.